Założę się, że tego jeszcze nie wiesz o manifestacji. Po pierwsze, może ci się wydawać, że perfekcjonizm to coś, co przyspiesza cały proces, ale wiesz co? Perfekcjonizm to nic innego jak ciągłe napięcie, czyli ciągłe bycie w kontroli, a kontrola zamyka cię na przepływ. Numer 2 to brak uziemienia. Często wydaje nam się, że im bardziej będziemy w umyśle, im więcej będziemy rozmyślać, tym szybciej zaprosimy do siebie nasze marzenia. To jednak nieprawda. Manifestacja odbywa się przede wszystkim na poziomie energii, a energię możesz poczuć właśnie poprzez swoje ciało. Ucieczka w pozytywne wibracje. Niestety, bardzo często sprowadza się to do tłumienia negatywnych emocji. Emocji takich jak strach, żal, wina czy wstyd. Takie emocje są jednak tylko i wyłącznie sygnałem informującym cię, że coś nadal wymaga uzdrowienia. Kiedy jednak zaczynasz je tłumić, działa to gorzej niż niejedna negatywna myśl. Koniecznie zapisz ten film na później i wracaj do niego zawsze, kiedy chcesz coś zamanifestować.